Siemano, witam wszystkich. Słuchajcie, zapowiadali po południu słońce. Hm. Patrzę, nie widzę. No ale jak zapowiadają, to może coś się pojawi, także yy, trzeba troszkę tej warstewce pomóc. Tutaj lód jest na pewno pod spodem. No coś tam się przejaśnia. Zobaczymy, może ruszy. Yy, no, zdrapię trochę i tak z ciekawości jeszcze podejdziemy do falowników, bo dla tych, co nie wiedzą, tutaj mam bifacjale, tam mam panele monokrystaliczne. I zobaczymy, jaka jest różnica w produkcji między jednymi a drugimi. Czy jest różnica, czy nie ma. Jedne i drugie są tak samo zasypane. Kierunek teraz nie ma znaczenia, bo to już, słuchajcie, dzisiaj już praktycznie listopad się kończy. To czy trochę w tą, trochę w tą, to nie ma znaczenia, także zobaczymy, jak to wygląda na falownikach. I tak, całością leci czterysta watów. Trzeba to rozbić na drobne. I trzy osiem pięć leci na sto trzydzieści watów, a pięć kilowatowa bifacjalna leci na dwieście siedemdziesiąt watów. Dalej jeszcze sobie podejdziemy do pod magazyn energii nasz i tutaj nam leci dwieście, zobaczcie, tutaj nam leci dwieście trzydzieści, prawie dwieście czterdzieści watów z dwa przecinek cztery kilowata, no tu prawie dziesięć procent leci, także ta się najlepiej spisuje, ale już wam powiem dlaczego tak się najlepiej spisuje. A tu takie fajne zielone świeci. Na razie się testuje, później będzie ten w temacie. O, pola! Trzeba drzwi zamykać, bo zimno. Minus dwa. O właśnie, czekajcie, jeszcze podejdziemy na szybko. Jakie mamy temperatury? Muszę iść wziąć i ten kierunek wiatru klepnąć, bo mi zamarzł. <laughs> Dobra, idziemy na zewnątrz. <clears throat> Podnosimy, zamykamy. Ty już tu jesteś, kolego. Ładujemy, gada. O, już wam mówię, dlaczego tak się stało, bo tam odśnieżyłem. Idziemy klepnąć. Oj, ja stąd nie dostanę ręką. Może po telepie to się ruszy. A tu mam jakieś te do kiełbasek. Hi. Teraz to zrobimy, albo urwę. O, bo się... Halo, panie. Oj, oj, to przymarzło. To widzę, musi. A znaczy z drugiej strony wiatru nie ma, to sobie tak się ustawiło i tyle. Widzicie, ledwo się obraca. Myślałem, że zamarzło, ale jednak nie. A, zimno po łapach. A jeszcze. Co tam, kolego? Hmm? Tutaj już można będzie drzeć mocniej. A nie, dalej widzicie, lód zamarznięte. Co z tego, że zdrapane jak zamarznięte. Minus dwa. I pipy też, nawet szkoda to ruszać. Ale ta pogoda to dla pompy ciepła jest w miarę fajna, bo ee, nie lodzi się. No, tu się lodzi, bo tu jest, tu jest niestety ślepa rurka. Tego nie ominiemy. No i dobra.
Idę próbować coś zdrapać z tamtych. No i co, trzeba się brać. No ale no, no i wam spróbuję. Nie widzę tutaj żadnej przyszłości. Czy to skórka za wyprawkę nie warta, nie? Gościu, powiedz. Muras. Będzie co z tego? No, tak myślałem. <laughs> Dobra, próba nie szczelba. No i tak jak myślałem, widzicie. Udało się zdrapać tylko z góry. Zdrapać, ściągam, to na siłę nie ciągnę. Ten e, to jest taki luźny. Tak połowę śniegu się pozbyłem z paneli. No zobaczymy. Jak już jestem, to potrafię. Piątka już ośnieżona. No niestety bifacjal nie pomógł w rozmrażaniu. I biorę się za trzy osiem pięć za odśnieżanie. O tutaj zobaczcie. Piątka czysta, jednak bifacjal trochę pomaga, bo ten śnieg tam spłynie i okej, nie? A tutaj śnieg spłynął i został. No i dobra, w miarę możliwości poszło. A tu się zaraz zamiast coraz jaśniej, coraz ciemniej robi. Ale zobaczmy z ciekawości, co coś więcej tam jest produkcji. A punktem odniesienia będzie tamta, bo tamta nie była ruszona. Także wiadomo, jaka tam była produkcja. No i co? I nic. <laughs> Nic się nie mogło tutaj stać. No nie, sto osiemdziesiąt idzie sto siedemdziesiąt. Nie, no jedno wyszło praktycznie, co było wcześniej. No nie ma się czego spodziewać tutaj za bardzo. Ale zobaczmy na tą drugą. Jeszcze tak dla, dla porównania, bo to było około dwa tysiące czterysta. Około dwa tysiące czterysta. O nie, bo zobaczcie. Tu jest dwa tysiące watów, czyli coś się poprawiło jednak. A nic. Poczekamy, może się coś przejaśni, może puści. No dopiero jest godzina, która? Yy, która jest godzina? trzynasta. O, dobra, po dzieciaki muszę jechać. Także no, zobaczymy. No i coś tam się zaczyna przyjaśniać. Dlatego teraz trzeba tego koleżkę przestawić w stronę słońca. A nuż widelec coś wyłapie. Zaraz to zobaczymy, czy się coś zmieniło. Znaczy nie, nie ma sensu. Nie ma sensu patrzeć, nic się na pewno nie zmieniło, bo tam coś świeci tylko w tle. Ale, ale coś tam się pojawia. Ale taki temat jeszcze przy okazji. Eee, bo widzicie, te zasypane, bo śnieg nam nie sypie standardowo. Ale zobaczcie na te panele. One tutaj stoją. Tu nie ma jakiegoś daszku. Eee, nie wiadomo jakiego. Ale też zasypane nie jest, jak śnieg z góry sypie. I cały czas te panele są odśnieżone. Cały czas. I będzie temat taki, że chcę właśnie jednego takiego panela. Jeszcze parę mam, nie?
Bifacjala, bo to jest taki bifacjal, jak tutaj, o widzicie. Tylnia strona i chcę... Gdzieś go tu postawię, nie? Na grudzień i styczeń będzie stał w pionie w kierunku e, południowym. Niech na niego sypie, nie sypie. Niech się tam dzieje z nim co chce. Hmm, sprawdzimy, co się uda z niego wyciągnąć, bo mam e, z Victrona jeszcze jeden M P P T tracker, to mogę sobie pod niskonapięciowy magazyn energii to podpiąć. I tam jest fajna historia, bo e, tam każdy dzień pokazuje, ile kilowatogodzin i on nie oszukuje jak te Chińczyki, no to w końcu Victron, nie? Także Victron ogarnia, ogarnia temat. No i zobaczymy. Sam jestem ciekaw, jak taki panel w pionie e, będzie w porównaniu do instalacji południowy wschód o stałym kącie. Ale fajnie, nie? Ale fajnie. Ty to, to normalnie byś na śniegu spał. E, instalacji e, południowy wschód, kąt pięćdziesiąt pięć stopni. A do solar trackerów tam jest kąt stały czterdzieści stopni, ale można sobie nimi poobracać. No, zobaczymy. Zobaczymy. Także zobaczymy, czy coś się ruszy, dam wam jeszcze znać. <laughs> No słuchajcie, jest jakaś nadzieja. O, tutaj przez kamerę nawet lepiej to widać, że trochę tego słońca. Niestety na tamtą, tam nie ma nadziei. Widzicie, już zacienienie po całości. Teraz godzina czternasta dwadzieścia dwa. Ale tutaj jest nadzieja jeszcze na tej instalacji. I, i to odpuszcza, także idę najpierw po taką miotłę szeroką do zamiatania ulic. Jak odwalę trochę modułów, to odpuści. Bo mi chodzi o to, że to pogoda ma się do jutra do południa utrzymać, także od rana już będę miał czyste moduły do startu. No, jeden pas uwolniony. Także zobaczmy, czy to coś dało przy produkcji. No i dalej nie ma szału, ale zobaczmy indywidualnie. O i teraz trzy osiem pięć idzie na czterysta watów, a piątka idzie tylko na sto czterdzieści, także już jest poprawa. Idę atakować dalej, ten śnieg zrzucać. Niestety tutaj już nadzieja jest stracona, ale tu się jeszcze udało. Tego słońca tyle, co kot napłakał, ale będzie na jutro rano. Także na wieczór z powrotem się go obróci. E, tego też sobie obrócę do słoneczka, bo wiem, że będzie rano coś. I zobaczymy jutro, jakie rezultaty. A jeszcze podejdźmy teraz na falownik. E, co się z tego da wydusić, bo tu już spodem idzie zacienienie. Nie, gościu? No niestety. Tak to jest. Dobra, idziemy do falownika.
No i słuchajcie, coś się dzieje. Było nawet osiemset dwadzieścia watów. I leci nam ile? sześćset osiemdziesiąt watów leci z tej odśnieżonej. No i sto dwadzieścia leci yy, z piątki. No niestety zacienienie ograniczało, ograniczyło, yy, ograniczyło nam produkcję, no i życie nic nie zrobi. A dla mnie jest ważne chociaż, żeby troszeczkę tego prądu poszło w baterię, bo jest taki temat, że bateria już jest kilka dni nieużytkowana. Stryk, stryk, stryk. I zaczyna być problem. I dzisiaj będę musiał, to jutro chyba nie wytrzyma. Mam trzy trzydzieści dwa już na najmniejszym ogniwie, to jest jedno ogniwo uszkodzone, widzicie? Normalnie trzymało trzy przecinek siedem wolta, ale im dłużej jest nieużywana, tym e, bardziej się po prostu zaczyna robić rozjazd, także będę musiał z jedną kilowatogodzinę wepchać do baterii, żeby mi się do rana nie rozkraczyła. Ale jeszcze zobaczę. Albo zrobię inaczej. Pół godziny mnie nie zbawi. Wyłączyłem pompę ciepła. I teraz powinno coś się dziać. O, idzie, zobaczcie. Pompa ciepła się wyłącza, schodzi z mocy. Bateria idzie już trzysta watów i nie trzeba będzie jej doładowywać. Mówię, na trzydzieści minut jak pompę wyłączę, to się nic nie będzie działo. Tylko musi się to wszystko po prostu yy, wyrównać. I może coś z tego będzie. O, i zaczyna się coś dziać. Było trzy trzydzieści dwa, jest trzy trzydzieści trzy. Mamy takie delikatne po jednym amperku. Ją podrównam. Jutro z rana jak się pojawi trochę produkcji, to też jeszcze dobiję i nie będę musiał jej dobijać sieci. No niestety, jak jest ogniwo uszkodzone, tak dłużej bateria postoi, to to ogniwo ją rozładowuje. No i tyle. No tutaj cudu nie ma. A pogoda jest jaka jest, także trzeba tego pilnować. Trackery przestawione, także zostało tylko czekać na wschód jutrzejszego słoneczka. Ten wystartuje od razu, a z tamtym trzeba się troszeczkę pomęczyć, ale damy radę. No i dzień dobry z rana. Słuchajcie, pojawiła się trochę nadziei. Do południa ma być w miarę pogoda, ale ma wiać znowu. To będzie na plus, nie? Na plus dla paneli, dla minus będzie dla... E... Dzień dobry. Dla, no, wychładzania się mojego domu. <laughs> No niestety. I tutaj mamy uśnieżone, także zobaczmy jakie rezultaty. A tamta na razie nie myśli nawet odpuszczać.
Zobaczę, może gdzie za pół godziny coś się zacznie dziać. Ja bym widział e, po prostu, że już śnieg zaczyna się inny robić, a to się na razie nic nie dzieje kompletnie. Ten dół zacieniony też robotę robi, także zobaczmy, e, jak się przedstawia produkcja. A off-gridową udało się odlodzić. Ona wczoraj już miała szansę, także dzisiaj ciepełka dostała. Jeszcze troszeczkę wziąłem ulicznicą, pociągnąłem. Ciekawe, czy heatpipe dzisiaj wystartują. Trochę słońca mają. I pompa ciepła dzisiaj ma super warunki. Eee, przez to, że jest siedemdziesiąt osiem procent wilgotności. osiemdziesiąt procent, także a na defrostów dzisiaj raczej nie poczuję. Nie, gościu? Idziemy zobaczyć, jak tam na holownikach. Zimno, powiem wam, zimno. Auto ładuje się elegancko. W pionie nic nie produkują za bardzo, ale też nie zasypane, także z tym eksperymentem jeszcze trzeba będzie pokombinować. O, tu cieplej. Tutaj fajnie. O, światło świeci. Światło. O, słuchajcie, bardzo ładnie. Bardzo ładnie. dwa przecinek cztery kilowata. Prawie tysiąc watów. Bateria leci. Ładnie amperażek. O, zobaczcie, nawet siedemdziesiąt trzy procent jest wilgotność. O, zobaczcie, jeszcze spada, bo wiatr się wzmógł, także na pompę ciepła elegancko. Około zera temperatura. No niestety wczoraj dziesięć minut doładowy-, doładowywałem magazyn. Ogniwo się podniosło na trzy czterdzieści parę i znowu spadło, także trzeba będzie dzisiaj poratować trochę słońcem. Chyba elektryka odepnę. I elektryka już mogę zdalnie odpinać, ale o tym będzie materiał. O, światło świeci. Ja tu przy okazji robię jeszcze film z pracy pompy ciepła, bo miały być mrozy. Także o, tutaj wam pokażę. Tym, co nie widzieli. O, pompa sobie teraz leci, słuchajcie. Na o, tysiąc trzysta pięćdziesiąt watów sobie leci. Bardzo fajnie. Generuje nam, już wam mówię, o, cztery przecinek trzy kilowata ciepła nam generuje. A temperatury mamy takie. Gazu sześćdziesiąt trzy, gruba, cienka trzydzieści cztery i na centralne leci teraz trzydzieści siedem, powrót jest trzydzieści dwa. Bardzo fajnie się te temperatury spisują. Zobaczmy na kolektory. Na kolektorach się jeszcze nic kompletnie nie dzieje. Niestety heatpipe. Troszeczkę jestem rozczarowany tymi heatpipe'ami. No ale nic. Są. To są. I leci nam jeden osiemdziesiąt osiem kilowata. Tylko z czego?
Leci nam z czego? Słuchajcie, już patrzymy. Pół kilowata, pięćset pięćdziesiąt watów leci z piątki i z trzy osiem pięć leci jeden czterdzieści sześć kilowata. Czyli można będzie zrobić taki motyw. Zaraz Wam pokażę. Mamy dwa osiemdziesiąt dziewięć pobór, dwa trzynaście, czyli jeden przecinek trzy kilowata jak zabiorę, słuchajcie. Ciach. To nam się zmniejszy pobór. O, bardzo ładnie spada pobór i o to, co mi chodziło. Auto elektryczne naładuję sobie później, ale ja w tym momencie muszę baterię podratować. I bardzo ładnie leci. Pomalutko, na spokojnie, on też sobie to dźwiga. trzysta watów, słuchajcie, leci. zero dwadzieścia dwa, jeden amper bateria leci. pięćdziesiąt trzy procent. Wczoraj do pięćdziesięciu czterech naładowałem, ale ja się nie patrzę na procenty, tylko na woltaż. Było trzysta chyba dwadzieścia voltów, do trzystu czterech spadło to ogniwo. Niestety to ogniwo jedno nam tutaj bruździ. I no niestety, tak to czasem bywa. A nie wiem, kiedy się za to zabierzemy. Nie wiem, czy jej nie ład-, naładuję baterii, to pewno jej nie wyłączę zupełnie. Ale zobaczę. Na razie idzie bardzo ładnie. Jest do pięćdziesięciu procent ustawiona, także nie ma tutaj jakichś za dużych. Albo trzeba ją wyżej ustawić i tyle. Dobra, słuchajcie. Czekam. Idę się przebrać, idę coś zjeść i trzeba będzie piątkę odgarnąć i jedziemy na mocy. No, udało się chociaż tyle odśnieżyć. Do góry nie zostałem niestety, nawet z moich beczułek. Nie wiem, co tu przyczepę przyciągnąć, nie wiem, czy tego nie zrobię. Jak zamarznie, będzie mi łatwiej. No, ale z drugiej strony tutaj się popsuło, także no nie wiem, czy to cokolwiek się nałapie. No nic, starałem się. Zobaczmy, jak to wygląda z uzyskami na dwóch instalacjach już teraz. No i mamy tysiąc watów. Także nie wiem, czy jeszcze z baterii czasem nie podbieram. A nie, nie mogę podbierać, bo było pięćdziesiąt pięć procent naładowane. Także o, teraz widzicie, wyrównały się instalacje. czterysta pięćdziesiąt jest, e, trzysta osiemdziesiąt pięć, to jest P V jeden i P V dwa idzie czterysta osiemdziesiąt. Jeszcze zacienie, zacieniona, e, znaczy do pięciu kilowatowa, nie? Zawalona śniegiem, ale, ale coś idzie, nie? Coś się dzieje.
No tak jak mówiłem, bateria na razie stoi w miejscu, bo jest pięćdziesiąt pięć procent, czyli ona póki się nie naładuje do pięćdziesięciu sześciu procent, to też w drugą stronę nie odda. Także powiem Wam, chyba to tak zostawię, bo nie widzę tego słońca za bardzo. Zobaczmy, jak wygląda tutaj ogniwo. O, powiem Wam, kiepsko to ogniwo wygląda. No nic, mam na to plan i zrobię z tego osobny film, jaka jest prawda z tym wszystkim. Znaczy no nie do końca, bo niskonapięciowy yy, sobie bez problemu radzi, tylko że on jest doładowywany z sieci yy, jak trzeba, prawda? Ten nie jest z automatu doładowywany, trzeba ustawić doładowywanie. Także no, na dwoje, że na dwoje babka wróżyła, trochę w tą, trochę w tą. I to dobre, i to niedobre. Dobra. Nauka i życie. No i słuchajcie, trochę się rozjaśniło. Niestety słońce niskie. Coś ładuje. Godzina, która już jest? trzynasta, także już nie ten kąt dla e, niskonapięciowego. Ale kolektory ruszyły. Mimo tego, że pompa ciepła do ciepłej wody użytkowej musi wspomagać. Zaraz się wyłączy, ale kolektory ruszyły, także na wylocie jest czterdzieści cztery stopnie z kolektorów, a wlatuje do nich trzydzieści trzy i osiem. Także coś wspomogły. Delikatnie, szału nie było. I niestety bateria będzie wyłączona. O, ten materiał już był akurat w wyłączeniu baterii, ale jeszcze ją później włączyłem <laughs> i zobaczcie, teraz mi ją rozładowuje. Czekam, aż te, troszeczkę tego słońca jeszcze tam przejdzie, wyjdzie, pójdzie i ładuję ją i będzie wyłączona, będzie balansowana. Może uda się jeszcze coś z tymi ogniwami porobić, bo Hubert mówi, weźmiemy. Na tydzień się ją wyłączy, bo i tak, tak pogody nie będzie i pobalansuje się ją, zobaczymy. Czy da się uratować bez, roz-, bez rozbierania ogniw tą baterię. No, ciekawe, ciekawe. Kombinacje. O, idzie troszeczkę na mocy. Ale coś tam przybyło dzisiaj tej energii. Yy, już. O, zobaczcie, z P V-ki prawie dziesięć kilowatogodzin, bateria z tego trzy. Poszło, także yy, coś się działo, trochę rozładowania, ładowania. Coś się dzieje, słuchajcie, coś się dzieje. Także fajnie. Jeszcze niech troszeczkę sobie to tutaj polata. No niestety więcej mam odbioru jak zasilania, ale pompa ciepła chodzi i, i do C W i do ten. I pompa ciepła ogólnie chodzi, także i tak dużego poboru nie ma. Także tak to wygląda na daną chwilę.
No i trzeba by to było jakoś zakończyć, słuchajcie, film w założeniu miał być o jednym, wyszło jeszcze w międzyczasie co innego, u mnie czasem takie, no takie wyjdzie po prostu. Tu coś wyszło, tam coś wyszło, wyskoczyło, także w międzyczasie jeszcze robię o czymś innym i y, o wyłączeniu baterii też było. Zobaczymy. Będzie próba balansowania baterii, bo bateria musi być włączona, tak w tym momencie jest, tylko są topiki powyciągane z hebla. Hmm, takiego rozłącznika, który idzie do, do falownika. Bateria jest włączona, balansowanie Hubert zdalnie uruchomi. Zobaczymy, postoi tydzień, postoi dwa tygodnie, niech stoi, teraz tak pogody i tak i tak nie ma. A nuż widelec się uda to ogniwo podnieść, uratować, no. Ona była balansowana y, pierwszy tydzień w ogóle przed uruchomieniem, tylko później właśnie były tego rozładowania. Teraz będzie balansowana jeszcze, mm, tylko właśnie nie może wtedy pracować, y, jak jest balansowana, tylko być włączona. I zobaczymy, co z tego wyjdzie, także słuchajcie, na pozytywnie, cały czas na pozytywnie. Dzisiaj, y, wczoraj, dzisiaj, cały czas tu, tam, tu, tam, coś tam, coś się dzieje, słońce świeci. Powiem wam, a tak by człowiek śnieg sypie, to by tak patrzył i nie wiedział, co, co mu zrobić. Ja lubię. Ja lubię być w ruchu, lubię, że coś się dzieje i z tego co widzę, wy lubicie moje zmagania z tym wszystkim oglądać, także cieszy mnie to bardzo. Mm, nie zawiodę was, będzie tego jeszcze od cholery i jeszcze więcej, także ja was pozdrawiam serdecznie, tak jak pisali w komentarzach, dobrą energię wam wysyłam, bawcie się dobrze i nie przejmujcie się, kiedyś wyjdzie słońce, także szczęścia, zdrowia, pomyślności.